Katarzyna Piszczek, kierownik KinoMillennium. Zapraszamy serdecznie na pierwszy pokaz kina plenerowego 19 sierpnia. W końcu Mościce się doczekały swojego własnego kina plenerowego. My cieszymy się ogromnie, że mamy zaszczyt Państwa zaprosić na najbliższą projekcję. Film Mały Książę, bajka dla dzieci o godzinie 19. To hybryda opowieści, którą doskonale Państwo znają z książki pod tym samym tytułem, ale film, który przenosi nas także w inny wymiar tego bohatera. Proszę, zobaczcie nasze kino 19 sierpnia o godzinie 19.